The promises of God, very clearly one of the most important subjects of the Word of God.
Boże obietnice. Są one jednym z najważniejszych aspektów Słowa Bożego. W Biblii znajdziemy ponad siedem tysięcy bardzo dokładnych i wspaniałych obietnic, które Bóg złożył ludziom.
There are more than seven thousand precise, precious promises in the Bible. These were made by God to man.
W dzisiejszym nauczaniu Lestera Sumralla przyjrzymy się tym obietnicom z wielu stron.
In today's teaching time with Doctor Lester Sumrall, we will be looking at the many facets of these glittering diamonds of truth.
Te obietnice są wspaniałymi diamentami prawdy, są piękne i zapierają dech w piersiach.
Some are startling, others breathtaking. Now, here is Doctor Lester Sumrall.
Przywitajmy doktora Lestera Sumralla.
I greet you in the name of the Lord, and uh, thank you for being in this exciting Bible class.
Witam Was w imieniu Pana i dziękuję, że jesteście na tej ekscytującej lekcji biblijnej.
There's nothing more exciting than the Bible.
Nie ma nic bardziej ekscytującego niż Biblia. Ilu z Was już to odkryło?
How many have already discovered that? <laughs> And the only people that the Bible is not exciting to is the ones that don't read it.
A jedynymi ludźmi, dla których Biblia nie jest ekscytująca, to ci, którzy jej nie czytają.
Yeah, because the more you read it, the more exciting it gets.
Bo im więcej ją czytasz, tym bardziej ona jest ekscytująca.
And so we can tell whether it's exciting to you or not, uh, because we want to know whether you've read it or not.
I my możemy powiedzieć, czy ona jest ekscytująca dla was, czy nie, bo chcemy wiedzieć, czy ją przeczytaliście, czy nie.
But when you read it, it gets exciting.
A kiedy ją czytacie, ona staje się ekscytująca.
And you want to know the truth?
I chcecie znać prawdę?
It's more exciting the more you read.
Ona staje się tym bardziej ekscytująca, im więcej jej czytasz.
<laughs> And so the more you read it, the more exciting it gets.
Więc im więcej ją czytasz, tym bardziej ekscytująca ona się staje.
How many glad you're excited about the Word of God?
A ilu z was się cieszy, że jesteście podekscytowani Słowem Bożym?
It tells you about tomorrow. It tells you about today.
Ona opowiada wam o dniu jutrzejszym, o dniu dzisiejszym i o dniu wczorajszym.
It tells you about yesterday. And how glad we are to have a hold upon truth that blesses and anoints and keeps.
I jak bardzo się cieszymy, że uchwyciliśmy się prawdy, która błogosławi, namaszcza i zachowuje.
And all the people said, in our special study group here, we are at this time uh, have a series of studies on what we call the promises of God and the commitments that God has made to mankind.
I wszyscy powiedzieli Amen. W naszej specjalnej grupie mamy tutaj teraz serię nauczań na temat Bożych obietnic. To są zobowiązania, które Bóg poczynił dla ludzkości.
And it's very necessary uh, for you to know those things.
I bardzo ważne jest, abyście znali te rzeczy i nie tylko znali, ważne jest, abyście przez nie przechodzili, przewartościowywali je, a nawet lepiej, abyście pozwalali im przelać się przez wasze wnętrze, dając wam siłę.
And not only know them, it's necessary to keep going through them, you know, uh, reevaluating them. Uh, more than reevaluating them, letting them pour back through you again on the inside, giving you strength. His promises bring strength.
Te obietnice dają wam siłę.
Say strength.
Powiedzcie siła.
That's kind of poor.
No trochę słabo.
I say strength.
Powiedzcie siła.
That's what I mean.
O to mi chodziło.
<laughs> I don't mean we're sick.
Nie mam na myśli, że jesteśmy chorzy.
Bless God, we're well.
Chwała Bogu, że jesteśmy zdrowi.
And we thank God for His strength.
I dziękujemy Bogu za siłę.
And the promises of God uh, related to the Holy Spirit is today's lesson.
A dzisiejsza lekcja jest o Bożych obietnicach dotyczących Ducha Świętego.
And I'm reading to you first in Second Corinthians uh, two and ten.
Przeczytam wam pierwszy list do Koryntian dwa dziesięć.
God hath revealed them unto us by His Spirit.
Nam zaś Bóg objawił to przez swojego Ducha.
It, the Spirit of God, that's with a capital S, speaking of the third person of the Trinity, that God has revealed the great truths of His Word to us by His Spirit.
Duch Boży to ten pisany wielką literą, trzecia osoba Trójcy Świętej, że Bóg objawił nam swoją prawdę przez swojego Ducha.
For the Spirit searcheth all things.
Duch bowiem bada wszystko.
Again with a capital S, the personality, the Holy Spirit.
Znowu z wielkiej litery, osoba, Duch Święty.
He searcheth all things.
Duch bowiem bada wszystko.
Now, when He searches all things, I believe that's all things.
Teraz, gdy On bada wszystko, to ja wierzę, że to jest wszystko. I jeśli chcecie wiedzieć, kto bada wszystko, to to jest moc Ducha Świętego, który bada wszystko.
And if you want to know who is searching out things, it's the power of the Holy Ghost that's searching out all things. Ananias and Sapphira found this out.
Ananiasz i Safira się o tym przekonali.
They came and lied about how much they sold a piece of ground for and how much of it they were going to give to the church in Jerusalem.
Oni powiedzieli kłamstwo o tym, za ile sprzedali swoją ziemię i ile z tego zamierzali dać Kościołowi w Jeruzalem, a oni celowo kłamali na ten temat.
And they deliberately lied about it. And the Spirit searched them out.
I to Duch ich zbadał.
The Spirit searched them out.
Duch ich wybadał i znacie koniec tych dwojga, którzy okłamali Ducha Świętego.
And you know the end of those two people that lied to the Holy Ghost.
So God reveals the truths of the Word of God by His Spirit, and the Holy Spirit searcheth out all things.
A więc Bóg objawia prawdę Słowa Bożego przez swojego Ducha i Duch Święty bada wszystko.
He is a searcher.
On jest badaczem. I potem on mówi tak, nawet głębokości Boga.
And then it says, yes, even the deep things of God.
Więc On bada nie tylko te rzeczy, które są dookoła nas, ale też naszą relację z Bogiem, nasz wzrost w Bogu, namaszczenie, to jest sięganie do nas.
So not only the things that are round about us does he search out, but our relationships with God, our growth in God, the anointing of God that's reaching out to us. The Holy Spirit is the third person of the Trinity, is involved in the great promises that we believe, and we want to reach in there and enjoy them today.
Duch Święty jest trzecią osobą Trójcy Świętej. Jest On zaangażowany w wielkie obietnice, w które wierzymy i chcemy do nich dotrzeć i cieszyć się nimi dzisiaj.
The Holy Spirit, uh, this is his dispensation.
Duch Święty to jest Jego odłączenie.
We had the dispensation of the Father when God dealt directly with humanity or with mankind.
Mamy odłączenie Ojca, kiedy Bóg działał bezpośrednio z ludzkością.
We had the dispensation of the Son when the Son lived upon this earth and addressed himself to the problems of mankind into the giving of his life that the world might be saved.
Mamy odłączenie Syna, kiedy to Syn żył na ziemi i przeznaczył siebie dla problemów ludzkości i dał swoje życie, aby świat mógł zostać zbawiony.
And when he went back and was seated by the Father in heaven, and we had the dispensation of the Holy Ghost.
I kiedy On powrócił i został posadzony ze swoim Ojcem w niebie, to mieliśmy odłączenie Ducha Świętego.
And we are living in that dispensation.
I my żyjemy w tym odłączeniu. To było przepowiedziane, że On przyjdzie, jak w Joela dwa dwadzieścia osiem, i stanie się potem, że wyleję swojego ducha na wszelkie ciało i będą prorokować wasi synowie i wasze córki.
It was prophesied that he would come. That's in Joel two and twenty-eight. It shall come to pass afterward that I will pour out of my Spirit upon all flesh. And your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions.
Wasi starcy będą mieć sny, a wasi młodzieńcy widzenia.
And also upon the servants and upon the handmaids in those days will I pour out of my Spirit.
Nawet na sługi i służebnice wyleję w tych dniach swojego ducha.
So the dispensation that we're living in today is not just a regular one.
Więc to odłączenie, w którym żyjemy dzisiaj, nie jest takie zwykłe.
It didn't come because one broke down.
To nie stało się dlatego, że jedna osoba się rozpadła. W Starym Testamencie nowe odłączenie powstało, bo piec się rozpadł.
And now in the, in the Old Testament, a new dispensation became because the old one broke down. Well, we didn't get this one that way, because when the Lord Jesus Christ gave his, uh, gave his life on Calvary to save the world, nothing broke down, it broke up.
Ale my nie otrzymaliśmy tego w ten sposób, bo gdy Pan Jezus Chrystus oddał swoje życie w męce, aby zbawić świat, nic się nie rozpadło, ale się odłączyło we właściwym kierunku.
Went the right direction. And he, we got a promise from that moment.
I my dostaliśmy wtedy obietnicę.
Now I'm going back to sit by the Father, and that's not defeat.
Odtąd będę zasiadał z moim Ojcem i to nie oznacza porażki.
Bless God, and you get to sit by the Father, that's victory.
Chwała Bogu, jeśli będziesz siedział z Ojcem, to jest zwycięstwo.
And, and so we weren't talking about something breaking down.
A więc my mówiliśmy o czymś, co się rozpada, my odmieniamy tutaj sytuację.
We were trans, we, <clears throat> we were, we're transforming our situation here. The Lord Jesus says, I can't be with you in person now.
Jezus mówi, nie mogę być z wami teraz osobiście, bo będę ze swoim Ojcem, ale wyślę wam innego pocieszyciela.
I'm gonna be with the Father, but I'm gonna send you another comforter. And when he is come, he will teach you all things.
I kiedy On przyjdzie, On nauczy was wszystkiego.
Aren't you glad for that?
Czy nie cieszycie się z tego?
Yeah. And so this is the Old Testament, uh, prophecy relative to the outpouring of this mighty surge and move of the Holy Ghost in the world we live in today.
Więc to jest przepowiednia ze Starego Testamentu dotycząca wylania tej potężnej fali i poruszenia Ducha Świętego w świecie, w którym żyjemy dzisiaj.
In Isaiah forty-four and three, it says, I will pour water upon that, upon him that is thirsty.
W Izajaszu czterdzieści cztery trzy jest: wyleję bowiem wody na spragnionego.
How many were thirsty before you got in contact with Jesus?
Ilu z was było spragnionych, zanim poznaliście Jezusa?
You didn't know what you wanted.
Nie wiedzieliście, czego chcecie, tylko czuliście ból w środku i byliście zdezorientowani, coś wam chodziło po głowie.
You were just aching down inside, and, and you were just nervous down there. You know, just something roving around. You said, oh, I just wish I could get satisfied.
Och, chciałbym być zadowolony.
You'd run to California, got out there and saw the desert and decided to come back where we got some grass.
Pojechałeś do Kalifornii, zobaczyłeś pustynię, zdecydowałeś się wrócić tutaj, gdzie jest trochę zieleni. Co tam mówicie?
What was it you said?
You went to the mountains and saw there were bear, and you decided that this is a pretty nice part of the world after all.
Pojechałeś w góry, zobaczyłeś je i zdecydowałeś, że w sumie to jest całkiem ładny kawałek świata. No, dziękuję bardzo.
Well, thank you very much. The heart of man is not satisfied naturally.
Serce człowieka nie da się zaspokoić naturalnie.
It has to be satisfied supernaturally.
Ono musi być zaspokojone ponadnaturalnie.
You can go to the Garden of Eden, and if you don't have the presence of God there, you are not satisfied.
Możecie jechać do ogrodów Edenu, ale jeśli nie będzie tam obecności Bożej, to nie będziesz zaspokojony.
The only thing that satisfies the human spirit is the Spirit of God Himself.
Jedynym, który zaspokaja ludzkiego ducha, jest Duch Boży we własnej osobie.
How many glad you're satisfied?
Ilu z was się cieszy, że jesteście zaspokojeni?
I don't have to go anywhere to be happy.
Ja nie muszę nigdzie jechać, żeby być szczęśliwy.
I am happy.
Ja jestem szczęśliwy.
I don't have to go anywhere to be blessed.
Ja nie muszę nigdzie jechać, aby być błogosławiony.
I am blessed.
Ja jestem błogosławiony.
<laughs> Glory be to God. Tell the devil I said so.
Chwała niech będzie Bogu. Powiedzcie diabłu, że to powiedziałem.
I will pour water upon him that is thirsty.
Wyleję bowiem wody na spragnionego.
Brother, if you're thirsty, let's get it.
Bracie, jeśli jesteś spragniony, weźmy to.
And floods upon the dry ground.
A potoki na suchą ziemię.
We just, we just don't have to walk in desert, spiritually speaking.
My nie musimy chodzić po duchowej pustyni.
I will pour my spirit upon thy seed and my blessing upon thine offspring.
Wyleję mego ducha na twoje potomstwo i moje błogosławieństwo na twoich potomków.
This is God speaking through the possibly the greatest prophet of the Old Testament named Isaiah.
Tutaj Bóg mówi przez prawdopodobnie największego proroka Starego Testamentu imieniem Izajasz.
And, and uh, it's beautiful. Then we have also in the New Testament, Matthew chapter three and verse eleven, that he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear.
I to jest piękne. Mamy też w Nowym Testamencie w Mateusza rozdział trzy, werset jedenaście. Ten zaś, który idzie za mną, jest mocniejszy ode mnie.
This was John speaking of Jesus.
Nie jestem godny nosić mu obuwia.
He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire.
To Jan mówi o Jezusie. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem.
And so these are all promises related to the dispensation of the Holy Spirit
Więc to są wszystko obietnice dotyczące rozdzielenia Ducha Świętego.
and which he would be given. Now these all have been fulfilled.
I że On będzie dany i one wszystkie zostały spełnione.
You and I have them today, and how glad we are for it.
Ty i ja mamy je dzisiaj i jesteśmy za nie bardzo wdzięczni.
And then in John fourteen and verse sixteen, uh, the Lord Jesus made a commitment regarding the Holy Spirit.
Potem w Jana czternaście w wersecie szesnastym Pan Jezus złożył zobowiązanie dotyczące Ducha Świętego.
He says, I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
On mówi, a ja będę prosił Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby z wami był na wieki.
Say forever. That means he's not going anywhere.
Powiedzcie na wieki. To znaczy, że on nigdzie nie idzie.
That means he's not gonna leave.
To znaczy, że on nie odejdzie.
That means that it forever is forever.
To znaczy, że na wieki to na wieki.
And so that means there's gonna be no change.
I to oznacza, że nie będzie żadnych zmian.
When he says forever, then we're gonna have him forever.
Kiedy on mówi na wieki, to my będziemy go mieli na wieki.
And so we have the Holy Spirit abiding with the body, with the church, with each one of us forever.
Więc mamy Ducha Świętego zamieszkującego w ciele, w Kościele, w każdym z nas na wieki.
And how glad we are for him.
I jak bardzo cieszymy się z Niego. I to nas prowadzi prosto do tego, co Piotr powiedział w Dziejach Apostolskich dwa trzydzieści osiem.
And that moves right into what Peter said in Acts chapter two and verse thirty-eight, where on the day of Pentecost the church was born, and they just received the Holy Ghost.
Kiedy to w dzień Pięćdziesiątnicy, gdy narodził się Kościół i oni właśnie otrzymali Ducha Świętego jako pierwsi, wtedy Piotr powiedział do nich, a było to do tych z wersetu trzydzieści siedem, czytamy w Dziejach Apostolskich rozdział dwa, werset trzydzieści siedem, że mnóstwo ludzi pytało, co mamy robić.
They're the first ones to receive. And Peter said unto them, and that was to those in verse thirty-seven. We read in verse uh, chapter, Acts chapter two, verse thirty-eight, verse thirty-seven, the, the, the multitudes of men and brethren, what shall we do? And Peter responded unto them and said, repent.
A Piotr odpowiedział im, pokutujcie.
Now that was a <laughs> kind of a kind of a uh, naughty thing to do, you know.
I to było niegrzeczne z jego strony,
You know who he was talking to?
bo wiecie, do kogo on mówił?
The most religious people in the world.
Do najbardziej religijnych ludzi na świecie.
He was talking to people that had come to Jerusalem and to worship God because they loved God.
On mówił do ludzi, którzy przybyli do Jeruzalem, aby oddać chwałę Bogu, bo oni kochali Boga.
They had come to Jerusalem to worship God, and he said, now get right with God while you're here.
Oni przybyli do Jeruzalem, aby wielbić Boga, a on im mówi, pogódźcie się z Bogiem, gdy tu jesteście.
That's like telling all my saints, you know, you get saved, saints.
To tak jakbym powiedział do wszystkich świętych, nawróćcie się święci.
<laughs> Yeah, yeah.
And, and that's what he told them.
I on tak zrobił.
Uh, he said, there's another experience bigger and better than you've ever had yet.
On powiedział, jest inne doświadczenie, lepsze i większe od wszystkiego, co do tej pory mieliście.
And they said, what can we do? He said, well, repent first.
Oni mówią, co możemy zrobić, a on najpierw pokutujcie, a potem mówi, ochrzcijcie się, niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego.
And then he said, be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus, or in the name of Jesus Christ, for the remission of your sin. And then ye shall receive this gift of the Holy Ghost, for this promise is unto you. Not only just to us, we have it already.
Obietnica ta bowiem dotyczy was, nie tylko dla nas, bo my już ją mamy.
It's to you. It's to your children. You don't have to tell your kids, I'm sorry, nothing's for you.
Dotyczy was i waszych dzieci. Nie musicie mówić swoim dzieciom, przepraszam, nic dla was nie ma, wszystko jest dla mnie.
There's nothing for you. It's all for me. Wouldn't that be a pitiful world if the dad's got it all?
Czy to nie byłby żałosny świat, gdyby tata wziął sobie wszystko?
You still here?
Jesteście tu jeszcze?
Yeah. When, when I was a little boy, uh, and, and we had fried chicken at our house.
Kiedy byłem małym chłopcem i mieliśmy pieczonego kurczaka w domu, ilu z was miało kiedyś pieczonego kurczaka w domu?
How many ever had fried chicken at your house?
Moja mama podawała go najpierw mojemu tacie, a ja zawsze myślałem, że to pomyłka.
You know, my mother would pass it to my father first. And I always thought that was a mistake.
I myślałem, dlaczego nie poda go najpierw mi?
And I often wondered why she didn't <laughs> pass it to me first, you know.
I myślałem sobie, że pewnego dnia będę taki duży, że najpierw mi podadzą ten talerz.
And I used to say, I wish, wish one day I'll get big and they'll pass that plate to me first. Uh, because you get the choice piece, you know.
Bo możesz sobie wtedy wybrać kawałek, wiecie, a nie brać ostatni.
You don't, you don't end up, uh, you know, you know, down south, they used, they used to even fry the feet.
Wiecie, na południu oni nawet piekli pazury. Wy tego nie robicie.
Yeah, yeah, they didn't, you, you don't do that.
Wy tylko jecie nogi, a oni nawet piekli te pazury.
You just eat the leg. Uh, they, they fried the feet. They didn't, I mean,
Nie znoszę tego i czasem to jest to, co dostajesz.
sometimes that's what you got to. And they were very careful that you got a wing or something.
I oni bardzo dbali o to, żebyś dostał skrzydełko czy coś. No wiecie, chłopak to chłopak, on chce łódko czy nóżkę.
Well, you know, a boy's a boy. He's looking for the thigh, for the leg.
Lepiej w to uwierzcie.
You better believe it. But the promise is not only to the older ones, to the moms and dads.
Ale obietnice są nie tylko dla starszych, dla matek i ojców.
Uh, they, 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 they get a blessing, but the, the promise is to the children too.
Oni dostają błogosławieństwo, ale obietnice są też dla dzieci. Ilu z was się cieszy, że wasze dzieci mogą dostać wszystko to, co wy macie?
How many glad your children can get everything you've got?
Na pewno mogą.
They surely can.
I on mówi następnie, i wszystkich.
And he says, another step, and to all.
Czy nie podoba się wam to słowo wszystkich?
Don't you like that word all?
Ilu z was kocha to słowo wszyscy?
How many, how many love that word all?
Ja uwielbiam to słowo.
Man, I like that word. When it comes to all, I just, ee, just all that gets me in it, you know.
Kiedy tylko słyszę to słowo, to wiem, że zawiera też mnie.
If they, if it was in, any limitations, I might miss it.
Jeśli byłyby tu jakieś ograniczenia, to mógłbym tego nie dostać, ale skoro nie ma żadnych ograniczeń, to też w tym jestem na pewno.
But if there are no limitations, I'm, I'm in it for sure. And all that are far off.
I wszystkich, którzy są daleko.
Now, far off means us.
Którzy są daleko oznacza nas.
You know, we, we were far off. We were two thousand years away.
My byliśmy daleko dwa tysiące lat temu.
Uh, so all that are far off, even as many as the Lord our God shall call.
I wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan nasz Bóg.
Now, uh, whatever God did for those people on the day of Pentecost, he'll do exactly for us today, or that verse is not true.
Cokolwiek Bóg zrobił dla tych ludzi w dzień Pięćdziesiątnicy, On zrobi dokładnie to samo dla nas dzisiaj. Albo ten werset nie jest prawdą.
You hear that?
Słyszeliście to?
Did everybody hear that?
Czy wszyscy to słyszeli?
You, you better read it again, because some of you might have thought that God could do something two thousand years ago he can't do now.
Lepiej przeczytajcie to jeszcze raz, bo ktoś z was mógłby pomyśleć, że Bóg mógł coś zrobić dwa tysiące lat temu, czego nie może zrobić dzisiaj.
Then this scripture is not true.
Wtedy ten werset nie byłby prawdą.
They were standing there. In the last few minutes, they received the infilling of the Holy Ghost, and they were all speaking their spiritual heavenly language there.
Oni tam stali i w ostatnich minutach zostali napełnieni Duchem Świętym i wszyscy zaczęli mówić duchowym niebiańskim językiem. I trzy tysiące ludzi powiedziało, hej, co ja mogę zrobić, żeby to dostać?
And three thousand people said, hey, what can I do to get this? And Peter in Acts two thirty-eight gave him the reply.
A Piotr w Dziejach dwa trzydzieści osiem dał im odpowiedź.
He said, if you get your heart right with God, if you're going to waters of baptism, which means that you're, you're, you're dead to the things of the world and you rise.
Powiedział, jeśli pogodzisz się w sercu z Bogiem, jeśli ochrzcisz się w wodzie, co oznacza, że umierasz dla rzeczy tego świata i zmartwychwstajesz?
You read Romans chapter six, it tells you exactly what it's all about.
Przeczytajcie Rzymian rozdział sześć, a dowiecie się dokładnie, o co w tym chodzi.
And then he says, now it is for you. It's not only just for us hundred twenty here.
I potem on mówi, teraz to jest dla was, to nie jest tylko dla nas stu dwudziestu tutaj, to jest dla was, ale chcę, żebyście wiedzieli, że to jest też dla waszych dzieci.
It is for you, but I want to know, I want you to know something. It's for your kids too. We don't leave them out of it. And then he said, not only is it for your children, it's for all.
Nie zostawiamy ich bez tego. A potem powiedział, to nie jest tylko dla waszych dzieci, ale dla wszystkich i dla tych, którzy są daleko.
And brother, that's, that's got it. That are far off, just reach as far as you want to.
Możecie sięgać jak daleko chcecie, dla każdego, kogo zawoła Pan.
Even as many as the Lord our God should keep out there calling and calling and calling.
On będzie wołał i wołał i wołał.
It's for them too.
To też jest dla nich.
Now, the call of God is a call of repentance.
A wołanie Boga to wołanie do pokuty.
As long as God is saving the soul, he's also filling them with the Holy Spirit.
I tak długo, jak Bóg zbawia wasze dusze, to napełnia je też Duchem Świętym.
You believe that?
Wierzycie w to?
Now, he's not doing one without the other.
On nie robi jednego bez drugiego.
You say, I haven't received it. We get busy and do it.
Powiecie, ja tego nie otrzymałem.
Get busy and do it in Jesus' name.
Więc zajmij się tym i zrób to, zajmij się tym, zrób to w imieniu Jezusa.
You say, well, what would keep me from it? Well, nothing.
Zapytacie, a co mnie przed tym powstrzymuje?
Nothing would keep you from it.
No nic, nic cię przed tym nie powstrzyma.
If you think it's for you tomorrow, you won't ever get it today.
Jeśli myślisz, że to jest dla ciebie na jutro, to nigdy nie otrzymasz tego dzisiaj.
Did you hear me?
Czy mnie słyszeliście?
There are people that are always gonna get something tomorrow.
Są ludzie, którzy zawsze mają coś dostać jutro, ale jutro nigdy nie przychodzi, więc nigdy tego nie dostaniecie.
Well, tomorrow never comes, so you don't ever get anything. I want all my blessings now.
Ja chcę wszystkie swoje błogosławieństwa teraz.
I want all my blessings today.
Ja chcę wszystkie swoje błogosławieństwa dzisiaj, w imieniu Jezusa.
In Jesus' name. I want all my goodies now.
Chcę wszystkie moje smakołyki teraz.
I did something this week.
Zrobiłem coś w tym tygodniu.
You won't tell anybody.
Mam nadzieję, że nikomu nie powiecie.
I had a, had a nice meal before, so I looked around and ate my dessert first.
Leżał przed nami ładny posiłek, ale ja najpierw zjadłem deser.
I, you say, well, why did you do it? Well, I didn't want to eat it after I was full.
Powiecie, a dlaczego to zrobiłeś? Ja nie chciałem go jeść, jak już będę pełny.
I wanted to eat it when I'd enjoy it the most.
Chciałem go zjeść wtedy, kiedy mogłem się nim najbardziej nacieszyć.
So I ate it while I was hungry, and it <laughs> just tasted so good. The other folks there were just looking at me, you know, and I says, well, I want to enjoy this, so I'm gonna eat it when I'm hungry.
Więc zjadłem go wtedy, gdy byłem głodny. On był taki smaczny i inni patrzyli na mnie, a ja powiedziałem, no co, chciałem się tym nacieszyć. Chciałem zjeść wtedy, gdy byłem głodny.
I don't want to be like the man that was always saving up.
Nie chcę być jak ten człowiek, który cały czas oszczędzał.
He said, you know, one day I'm gonna need a t- eat a T-bone steak.
On mówił, pewnego dnia będę chciał stek.
And he said he just kept saving up for it and saving up for it and saving up for it, just eating hamburger and saving up for it.
I on mówił, że cały czas na niego oszczędzał, cały czas oszczędzał, jedząc hamburgery i cały czas oszczędzał.
And when he got the money, when he got the money to buy one, he'd lost his teeth.
A gdy już miał pieniądze, aby kupić sobie ten stek, on już stracił zęby.
And he still had to eat hamburger.
I wciąż musiał jeść hamburgery.
I'm eating all my T-bones while I'm young.
Ja jem moje steki, póki jestem młody, chwała Bogu.
Bless God. And David said he'd, he, he'd, he'd never seen the righteous forsaken.
A Dawid powiedział, że nigdy nie widział, aby sprawiedliwy był opuszczony.
I'm gonna have them all the way through.
Będę go trzymał za słowo.
What did you say?
Co powiedzieliście?
You can too. You can have everything you believe God for.
Wy też możecie. Możecie mieć wszystko, w co macie wiarę w Bogu.
Can you say amen? Don't, don't ever put a question mark where God's put an exclamation point.
Powiecie amen? Nigdy nie stawiajcie znaku zapytania tam, gdzie Bóg postawił wykrzyknik.
Don't ever do that. If God's put an exclamation point, you've got no business kinking it <laughs> around and turning it around.
Nigdy tego nie róbcie. Jeśli Bóg postawił gdzieś wykrzyknik, to nie wasz w tym interes, aby w tym kopać i to przewracać.
You, you just leave it alone because it means exactly what it says.
Zostawcie to w spokoju, bo to oznacza dokładnie to, co jest napisane.
You believe that today?
Wierzycie w to dzisiaj?
Yeah, we found it out so many times.
Tak, my przekonaliśmy się o tym tak wiele razy.
And John fourteen sixteen, the Lord Jesus said to the body, says, I will pray the Father, and he will give you another comforter, that he may abide with you forever.
W Jana czternaście szesnaście Pan Jezus powiedział, a ja będę prosił Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby z wami był na wieki.
We also read that the Holy Spirit reveals Christ as Lord.
Czytamy też, że Duch Święty objawia nam Chrystusa jako Pana.
Now that's very particular.
I to jest bardzo szczególne.
In First Corinthians twelve and three, it says, wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit calleth Jesus accursed, and that no man can say that Jesus is Lord but by the Holy Spirit.
W pierwszym liście do Koryntian dwanaście trzy jest: dlatego oznajmiam wam, że nikt, kto mówi przez Ducha Bożego, nie powie, że Jezus jest przeklęty. Nikt też nie może powiedzieć, że Jezus jest Panem, jak tylko przez Ducha Świętego.
Isn't that something?
Czy to nie jest coś?
No man can call Jesus Lord unless something happened on the inside of him.
Żaden człowiek nie może nazwać Jezusa Panem, o ile nie stanie się coś w jego wnętrzu.
A sinner can't call him Lord.
Grzesznik nie może go nazwać Panem.
He's not your Lord.
On nie jest twoim Panem.
He is a Messiah.
On jest Mesjaszem.
He'd like to be your Lord.
On chciałby być twoim Panem.
You know what a Lord is? He's the boss.
Wiecie, kto to jest Pan? To jest szef.
<laughs> Yeah, you read the old history where there were lords and over, over, over the slaves, and that means they were boss.
Tak, poczytajcie historię, gdzie byli panowie ponad niewolnikami. I to znaczyło, że byli szefami.
And, and, and until the Lord becomes your boss, he's not your Lord.
I dopóki Pan nie zostanie twoim szefem, on nie jest twoim Panem.
He's my Lord, but he's not your Lord.
On jest moim Panem, ale nie jest twoim Panem.
He becomes your Lord when you say, not my will, but thy will be done.
On stanie się twoim Panem, gdy powiesz, nie moja wola, ale twoja niech się stanie.
Hey, then he's Lord.
Hej, wtedy on jest Panem.
When you say, I'll go where you want me to go. I'll be what you want me to be.
Kiedy powiesz, pójdę tam, gdzie chcesz, żebym poszedł, będę tym, kim chcesz, żebym był.
He's your Lord then.
Wtedy on jest twoim Panem.
How many want to make him Lord?
Ilu z was chce go uczynić swoim Panem?
Wave your hand. <laughs> Praise God forever.
Pomachajcie ręką.
Make him Lord. He is a Lord of Lords in Jesus' name.
Chwała Bogu na wieki. Zróbcie go swoim Panem. On jest Panem nad Panami w imieniu Jezusa.
And so the Holy Spirit reveals Christ as Lord.
Więc Duch Święty objawia Chrystusa jako Pana i to tylko może być zrobione przez Ducha Świętego.
Now, this can only be done through the Holy Spirit. There's no carnal way, natural way, human way, intellectual way.
Jeśli nie ma żadnego cielesnego sposobu, naturalnego czy ludzkiego sposobu, to On zostaje Panem naszego życia przez działanie Ducha Świętego.
We must, he, he becomes Lord in our lives by the function and the operation of the Holy Ghost. Also, the Holy Spirit teaches us and testifies to us of Christ.
Duch Święty także nas uczy i świadczy nam o Chrystusie.
In John's Gospel, chapter fifteen and verse twenty-six,
W Ewangelii Jana, rozdział piętnaście i werset dwadzieścia sześć słowo mówi: gdy jednak przyjdzie Pocieszyciel, to mówi Jezus, którego ja wam poślę od Ojca.
the word says, when the Comforter is come, Jesus is still speaking, whom I will send unto you from the Father. Isn't that beautiful?
Czy to nie jest piękne?
Here, the Comforter will come.
Pocieszyciel przyjdzie.
He hadn't gotten there yet. And, and Jesus was right there with him at that moment.
On jeszcze tam nie dotarł, a Jezus był z nim w tym momencie i powiedział, poślę go od Ojca.
And he says, I'll send him from the Father. So you have the three that he's speaking to you of there.
Więc jest tu Trójca, o której on mówi.
Even the Spirit of truth, which proceedeth from the Father, he shall testify of me.
Duch prawdy, który wychodzi od Ojca, on będzie świadczył o mnie.
Now, when the Holy Spirit functions, he always, never fails, he testifies of Christ.
Gdy Duch Święty działa, on nigdy nie zawodzi. On świadczy o Chrystusie.
He witnesses to Christ.
On jest świadkiem Chrystusa.
You let anyone speak in a spiritual language, let anyone interpret that language, and immediately the, te- the Holy Spirit is witnessing of Christ.
Ktokolwiek będzie mówił duchowym językiem i ktokolwiek będzie go interpretował, i natychmiast Duch Święty świadczy o Chrystusie.
<laughs> He is never witnessing of himself.
On nigdy nie świadczy o sobie samym.
He's never saying, now I am the Holy Spirit and you must honor me.
On nigdy nie mówi, ja jestem Duchem Świętym i musicie mnie szanować.
I've never heard that in my whole life.
Nigdy w życiu tego nie słyszałem, a ja w tym siedzę całe życie.
And I've been around this all my total life. Never, he never speaks of himself. He never testifies of himself.
On nigdy nie mówi o sobie samym.
He always testifies of the greatness and the wonderfulness of Jesus and the availability of Jesus.
On nigdy nie świadczy o sobie samym. On zawsze świadczy o wspaniałości i wielkości Jezusa. I o dostępności Jezusa.
He's always saying, he is available, he is available, he is available, and I have his gifts that I will bring to you.
On zawsze mówi, że On jest dostępny, jest dostępny. Ja mam Jego dary i ja je przyniosę wam.
He is, he is the bearer of good gifts.
On jest roznosicielem dobrych darów.
Praise God. Dear friends, today, In our Christ.
Chwała Bogu. Przyjaciele, wy potrzebujecie dotyku Boga.
They, they need a touch of God.
Ja to bardzo mocno czuję wewnątrz i niektórzy z nas podążali z Panem przez jakiś czas i z duchowego doświadczenia widzę, że potrzebujecie dotyku Boga i wierzę, że Bóg chce to zrobić.
I feel it so deep in my inside. And some of us have followed the Lord for some time, and at this point in our spiritual experience, we need a touch from God. And I believe God wants to do it. I believe God is ready to do it. I believe God wants to help you and to bless you.
Wierzę, że Bóg jest gotowy, by to zrobić, że Bóg chce wam pomóc i was pobłogosławić.
I believe God wants to make these scriptures come alive in you. I'd hate to think that I was a robot just standing up here saying things, and you were robots and getting nothing.
Wierzę, że Bóg chce, aby te wersety ożyły w was. Nie chcę nawet myśleć, że jestem jak ten robot, stojąc tu i mówiąc te rzeczy, a wy jesteście robotami i nic z tego nie otrzymaliście.
We are real human persons. We are immortal souls.
My jesteśmy prawdziwymi ludźmi, jesteśmy nieśmiertelnymi duszami, jesteśmy na szczycie wszelkich Bożych stworzeń.
We're the apex of all God's creation. God loves us and He cares for us. And He's wanting us to know the promises of God and the promises in relation to the power of the Holy Ghost.
Bóg nas kocha i dba o nas i On chce, abyśmy znali Boże obietnice i te obietnice związane z mocą Ducha Bożego.
And, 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 and these are the promises. They are ours.
I to są obietnice, one są nasze.
Say ours. They don't belong to the hierarchy.
Powiedzcie nasze.
Uh, they don't belong to some uh, very unique person.
One nie należą do hierarchów i nie należą do jakichś bardzo szczególnych osób.
They belong to all of us.
One należą do nas wszystkich i każdy z nas ma wolny wybór.
And every one of us has an equal choice. You're the only one that can limit what God does for you.
Jesteście jedynymi, którzy mogą ograniczyć to, co Bóg robi dla was.
You hear me?
Słyszycie mnie?
You're the only one that can limit what God does for you.
Tylko wy sami możecie ograniczyć to, co Bóg dla was robi.
I'm the only one that limits God in my own life.
Tylko ja ograniczam Boga w tym, co robi w moim życiu i często się wstydzę za siebie samego.
And I feel ashamed of myself very often. I get God doing more for me, you know, because I'm the only limitation to myself in relation to the promises of God.
Żebym to ja mógł pozwolić, aby Bóg robił dla mnie więcej, bo ja jestem jedynym ograniczeniem dla samego siebie w nawiązaniu do Bożych obietnic.
Let's release ourselves to God. Can you say amen?
Oddajmy się Bogu. Powiedzcie amen. Nie tylko Duch Święty przychodzi dla wszystkich pokoleń i objawia nam Chrystusa jako Pana i że będzie świadczył o Chrystusie, że cokolwiek On usłyszy, to zaświadczy o Chrystusie,
Now, not only will the, the Holy Spirit, when He comes, is for all generations, and that He will reveal Christ as Lord, and that He will testify of Christ, that whatever He hears, He'll testify of Christ.
ale On jest także naszym nauczycielem.
But He is also our teacher. And that's in John fourteen and twenty-six.
A to jest w Jana czternaście dwadzieścia sześć.
He says, he shall, he shall teach you all things.
On mówi, On nauczy was wszystkiego. Czy to nie wspaniałe?
Isn't that great? I've had, <laughs> I, I have had, you know what my wife said the other morning?
Wiecie, co moja żona powiedziała do mnie pewnego ranka? Ona mówi do mnie, ty chyba piszesz przez sen.
She turned on me and said, you must write in your sleep.
Ona mówi, ty umiesz się obrócić i złapać ten ołówek i notes, gdy masz tam z boku i zacząć pisać kazanie tak szybko, że chyba to robisz przez sen.
She says, you can roll over and hit that pencil and that pad you have on the side there and start writing out a sermon so quick. And says, you, you must be doing it in your sleep. No, it's the Holy Spirit.
Nie, to jest Duch Święty. I wiecie, kiedy twój umysł jest świeży i odpoczywałeś w Panu i nagle się budzisz, to człowieku, ty nie możesz tego stracić, bo twój biedny mały umysł nie umie tego zachować, więc szybko bierzesz i zapisujesz to, abyś mógł tego użyć.
And, and you know, when your mind is fresh and you've been sleeping in the Lord anyway, and you, whoop, you come out of it, man, you can't lose it. You know, your poor little old mind can't hold it, so you just grab it and write it down so you can keep on using it.
I to jest poruszenie Ducha Świętego w nas.
And, and it's the movement of the Holy Spirit within us.
Chcę wam coś powiedzieć.
I want to tell you something.
Kiedy pomyślę o czymś dobrym w nocy, to wstaję i zapisuję to.
When I think of something sweet at night, I get up and write it down.
I to wtedy tracicie swoje poznanie.
And that's where you lose yours. You're too lazy. Well, I shouldn't say that.
Jesteście zbyt leniwi. No nie powinienem tego mówić. Nie wstajecie i nie zapisujecie tego.
You don't get up and write it down.
I wiecie, co mówicie?
And you know what you say?
Wy mówicie to samo, co ja kiedyś mówiłem.
You say what I used to say. Oh, I remember tomorrow.
Och, będę o tym pamiętał jutro.
No, you
Nie, nie będziesz.
I may have already forgotten some of it.
Ilu z was już o tym zapomniało?
Now, be honest with me.
Bądźcie szczerzy. Wszyscy tak mamy.
That's all of us. That's right. You just can't, you got to write it down.
Tak jest. Musicie to zapisywać.
And, and I do it.
I ja to robię gdziekolwiek jestem.
I, I, I do it wherever I am.
I Pan daje mi te cukiereczki w nocy i ja je zapisuję.
And the Lord gives me sweetly and nice things at night. I write them down because He is our teacher.
Bo On jest naszym nauczycielem.
The Holy Spirit brings these things to us.
Duch Święty przynosi nam te rzeczy i On jest naszym nauczycielem i On mówi, On nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko.
And, and He is our teacher. He says He shall teach you all things. He shall bring all things to your remembrance. Isn't that amazing?
Czy to nie niesamowite? On przypomina wam wszystko.
He brings them to your remembrance. You know, when I'm speaking, oftentimes <laughs> things come to me, and I, I hope they take them out on tape because I haven't thought of them for forty years.
Wiecie, gdy ja wykładam, często rzeczy przychodzą do mnie i mam nadzieję, że oni to nagrywają, bo ja nie myślałem o nich od czterdziestu lat.
I nagle one stają się czyste jak kryształ.
And suddenly they become bright as crystal. The Holy Spirit brings them to your remembrance.
Duch Święty przypomina wam wszystko.
Isn't that beautiful?
Czy to nie jest piękne? Czy nie cieszycie się, że macie Ducha Świętego?
Aren't you glad you have the Holy Spirit? Aren't you glad He can do great things for you?
Czy nie cieszycie się, że On dla was może robić te wspaniałe rzeczy?
It is just wonderful.
To jest po prostu wspaniałe.
It is just, bring them to your remembrance whatsoever I have said unto you.
Przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem.
Now, also, the Holy Spirit brings comfort.
Duch Święty również przynosi pocieszenie. Duch Święty przynosi pocieszenie.
The Holy Spirit brings comfort. Now, uh, anything from heaven brings comfort.
Wszystko z nieba przynosi pocieszenie. Bóg przyniósł pocieszenie.
God brought comfort. The, the night that he, he, he wrestled with Jacob, and, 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 uh, and Jacob knew he was a big sinner, and he had mistreated everybody.
Tej nocy, gdy zmagał się z Jakubem i Jakub wiedział, że był wielkim grzesznikiem i źle traktował wszystkich i okłamywał wszystkich, i gdy z tym skończył, Bóg powiedział: Twoje imię nie jest już Jakub, czyli zajmujący czyjeś miejsce, ale twoje imię jest Izrael.
He'd lied to everybody. And, and, and when he finished that off, God said, your name is no longer Jacob, which means supplanter, but your name is now Israel.
Jakie pocieszenie on miał w sobie?
Uh, what comfort he had inside.
On miał relację z Bogiem i on to wiedział.
He had a relationship with God, and he knew it, you know.
Jakie pocieszenie dostała Maria Magdalena, gdzie ona poświęciła życie diabłu jako nierządnica i zagłębiła się w nieprawości, aż miała siedem złych duchów zamieszkujących w niej.
What comfort to Mary Magdalene that went out and spent her life in, for the devil and as a harlot and delved into the iniquities of her time until she had seven evil spirits dwelling in her, and for Jesus to take them out and for her to have comfort, her to have comfort.
Jezus wygnał je i przyniósł jej pocieszenie. Chcecie coś wiedzieć?
You want to know something?
Żyjemy dzisiaj w świecie, który potrzebuje więcej pocieszenia niż kiedykolwiek w historii świata.
We live in a world today that needs more comfort than any time in the history of the world.
Jest teraz więcej zranionych ludzi niż było kiedykolwiek w historii świata.
There's more hurt people right now than there ever were in the history of the world.
Jest teraz więcej moralnych bankrutów niż kiedykolwiek w historii świata.
There are more moral bankruptcies right now than ever in the history of the world.
Jest więcej smutnych ludzi teraz.
There are more sad people right now.
Wiecie, mamy teraz więcej rzeczy, którymi moglibyśmy się cieszyć niż kiedykolwiek, ale one nas nie cieszą.
You know, we've got more to make us glad than we ever had, and it don't make you glad.
Jesteście tu jeszcze?
Are you still here? Yeah.
Wiecie, rzeczy tego świata nic nie znaczą.
You know, the things of this world don't mean anything.
Zatrzymałem się w tym tygodniu w pokoju, który był prawdopodobnie najładniejszym pokojem, w jakim kiedykolwiek się zatrzymałem.
I, I, I stayed in a room this week that was possibly one of the nicest rooms I ever stayed in my life. And you know what I walked through the room and said?
I wiecie, ja przeszedłem przez ten pokój i powiedziałem, to jest nic, wolałbym raczej być ze swoją żoną.
I said, this is nothing. I'd just rather be with my wife.
Tak, to nic nie znaczy.
Yeah. So I, this is nothing.
Ja i tak wolę styl rustykalny.
And, and you know, I, I, I like the rustic anyway.
Lepiej się czuję. Masz tam taki gruby dywan, że możesz z niego spaść.
I feel better in, in, in the rustic. You get the carpet too thick and I fall down, you know. And I, I, I like the rustic.
Wolę prostotę. Urodziłem się na równinach.
And uh, I was born for the plains. <laughs> I should have been a cowboy, I guess, or something like that.
Powinienem zostać kowbojem czy coś takiego, gdzieś daleko.
Away out in the west somewhere.
Ale jeśli potrzebujecie pocieszenia dzisiaj, to my go mamy.
But if you need comfort today, we, we have him.
I w Dziejach dziewięć trzydzieści jeden jest: a tak kościoły w całej Judei, Galilei i Samarii cieszyły się pokojem, budując się i żyjąc w bojaźni pańskiej.
Uh, in, in Acts nine and thirty-one, it says, then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria. And they were edified, which means built up, and they were walking in the fear of the Lord, which is great peace in the heart.
A to jest wielki pokój w sercu. I rozrastały się przez pociechę Ducha Świętego.
And in the comfort of the Holy Ghost, they were multiplied.
Oni chodzili w pociesze Ducha Świętego.
They were walking in the comfort of the Holy Ghost.
Teraz chcę was zapytać bardzo dosadnie, czy wy chodzicie w pocieszeniu Ducha Świętego?
Now, I want to ask you very pointedly, are you walking in the comfort of the Holy Ghost?
Ja chcę powiedzieć, że ja tak.
I want to say that I am walking in the comfort of the Holy Ghost.
Ja chodzę w pocieszeniu Ducha Świętego. Ja jestem pocieszony w świecie, który walczy, który jest zraniony, w świecie, który jest smutny, w świecie, który jest odłączony.
I am comforted in a world that's struggling, in a world that's hurt, in a world that's sad, in a world that's disconnected.
Ja chodzę w pocieszeniu, bo moje pocieszenie jest z góry.
I am walking in comfort because my comfort comes from above.
Moje pocieszenie pochodzi od Boga, a nie z czegoś, co jest z tej ziemi.
My comfort comes from God and not from anything on the face of this earth.
Więc pocieszenie to wspaniała rzecz.
And, and so therefore, comfort is a Great, great thing. Comfort.
Och, żyć w tym świecie z uzdrowionym wnętrzem.
Oh, to live in this world with everything healed inside.
Uzdrowione wnętrze.
Everything healed inside.
Jak wspaniale jest mieć pocieszenie od Pana.
Ah, how wonderful it is to have the comfort of the Lord.
Ilu z was cieszy się, że je ma?
How many glad you got it?
Pocieszenie od Pana.
<laughs> The comfort of the Lord.
Byliście zranieni, ale już nie jesteście.
You were hurt, but you're not hurt anymore.
Byliście smutni, ale już nie jesteście smutni.
You were sad, but you're not sad anymore.
I chodziliście w problemach w kółko i w kółko, ale już nie jesteście zdezorientowani.
And, and you were going in a quandary, round and around and around in it. But, but you're not confused anymore.
Idziecie prosto.
You're going in a straight line.
Jesteście pocieszeni.
You're comforted in God.
W Bogu. Prawdziwe pocieszenie.
Real comfort.
Pocieszenie to uzdrowienie.
Now, comfort is healing.
Pocieszenie to nie zamiatanie pod dywan, żeby kiedyś przyjść na to popatrzeć.
Comfort is not pushing it under the rug and coming back to look at it someday.
Pocieszenie to niszczy i tego już nie ma i jesteście z tego oczyszczeni.
Comfort, it disintegrates, and it's gone, and, and you're clean of it. It's gone, and you're comforted.
Nie ma tego i jesteście pocieszeni. Czy nie cieszycie się z pocieszenia?
Aren't you glad for comfort? Aren't you glad for it?
Okej, Boże obietnice w odniesieniu do Ducha Świętego.
All right. Uh, the promises of God in relationship to the Holy Spirit. The Holy Spirit also speaks to us of the last days.
Duch Święty również mówi do nas o dniach ostatecznych.
Now, that would be a very long dissertation if we were to follow through with it.
I to byłaby bardzo długa rozprawa, gdybyśmy mieli o tym mówić, ale Duch Święty mówi o dniach ostatecznych.
But the Holy Spirit speaks of the last days. In First Timothy four and one, it says, now, the Spirit, that's the capital S there, the Spirit speaketh expressly, expressly, that in the latter times, latter times today, that some shall depart from the faith.
W pierwszym liście do Tymoteusza cztery jeden jest, a Duch, i tu jest Duch z wielkiej litery, Duch otwarcie mówi, otwarcie, że w czasach ostatecznych, w czasach ostatecznych dzisiaj, niektórzy odstąpią od wiary.
How many know you can't go out of this room till you come in?
Ilu z was wie, że nie możecie wyjść z tego pokoju, zanim do niego nie wejdziecie?
Some shall depart from the faith, and they shall give heed, heed to seducing spirits, lying spirits, seducing spirits, and doctrines of devils.
Niektórzy odstąpią od wiary, dając posłuch zwodniczym duchom, duchom, które kłamią, zwodniczym duchom i naukom demonów. My żyjemy w tym czasie właśnie teraz.
We're living in that hour right now. We're living in that hour at this very moment.
My teraz żyjemy właśnie w tych czasach.
Now, the Holy Spirit revealed that.
Duch Święty to objawił.
And one of the promises of the Holy Spirit is to tell us accurately what the last days are going to be like.
I jedną z obietnic Ducha Świętego jest, że powie nam dokładnie, jak będą wyglądały dni ostateczne. Więc polegajcie na Duchu Świętym, że będzie do was mówił o czasach ostatecznych, w których żyjemy, jak powinniśmy żyć przed Bogiem, jak powinniśmy przed Nim stać i On nas zachowa, aż powie, chodźcie wyżej.
So rely on the Holy Spirit to speak to us of the last days in which we live, how we should live before God, and how we should stand before Him. He will keep us until He says, come up higher. How many believe that?
Ilu z was tu wierzy? Ja też w to wierzę.
I believe it too. Father, we want to thank you for students.
Ojcze, chcemy Ci podziękować za uczniów. Chcemy Ci podziękować za uczniów Słowa Bożego.
We want to thank you for students of the Word of God.
Jest wielu uczniów i różne powołania dzisiaj, ale my jesteśmy uczniami Słowa Bożego.
There are many students in all kinds of vocations today, but we're students of the Word of God.
My czytamy Słowo i nieważne, co robimy w naszym świeckim życiu, jakie mamy zajęcie, bo my wciąż mamy inny świat w naszym duchu.
We read the Word, and it doesn't matter what we do in our secular lives, what kind of business we have, we still have another world, and that's our spirit. We're not totally body, we're not totally soul, but we are in the spirit.
My nie jesteśmy tylko ciałem, ani tylko duszą, ale jesteśmy w duchu. I prosimy Cię, Panie, abyś uczył naszego ducha i niech Duch Święty nas prowadzi i niech Duch Święty nas uświadamia w prawdzie i niech nam pokazuje w tych dniach ostatecznych, jak ostrożnie chodzić, nie jako głupcy, ale jako mądrzy.
And we ask you, Lord, to teach our spirit. Let the Holy Spirit guide us. Let the Holy Spirit indoctrinate us to truth and show us in these last days how to walk circumspectly, not as fools, but as wise. I believe you to bless everyone,
Wierzę, że błogosławisz wszystkich i że gdy przyjdzie Jezus, to każdy z nas będzie gotowy, aby iść i być z Nim na wieki.
and that when Jesus comes, every one of us will be ready to go and be with him forever. We thank you for it.
Dziękujemy Ci za to, kochamy Cię za to i wszyscy powiedzą Amen.
We love you for it. And all the people said, Amen.